Jesteśmy podczas gali Fame MMA 19, a ze mną były zawodnik UFC, między innymi Grizzly Salim Touahri. Witam, Salim.
Cześć, witam wszystkich fanów sportu walki.
Po pierwsze, co tu robisz? Bo widziałem cię na gali Federacji Clout MMA, a teraz tutaj. Czy możemy się spodziewać jakiejś walki w freakowej federacji?
Tak, przede wszystkim dzisiaj jestem w narożniku Arka Tańculi, dlatego tutaj jestem. A jeśli chodzi o mój występ, to musicie jeszcze <laughs> niestety poczekać, nie mogę o niczym rozmawiać, nic nie jest jeszcze przyklepane, więc co tu dużo mówić.
Ale chodziły już jakieś pogłoski, że z Normanem Parke się szykuje jakaś walka? Coś w tym było, czy nie bardzo?
Tak, w kuluarach się mówi, że mamy stoczyć walkę. Ja bym bardzo do tej walki chciał. Zobaczymy. Norman jest kontrowersyjną osobą i z tego, co widzę po jego social mediach, też chce walki ze mną, więc wszystko na najlepszej drodze. I mam nadzieję, że to się odbędzie.
W federacjach freakowych są dziwne zasady czasem. Na pewno widziałeś walkę w klatce, czy nawet w budce telefonicznej. Czy jesteś otwarty w ogóle na takie udziwnienia, czy to ma być stricte walka MMA?
Wiesz co, ja jestem przede wszystkim sportowcem.
Jeśli by do takiej doszło.
Jeżeli dojdzie do takiej walki z Normanem Parke, jeśli o nim mówimy, no to myślę, że to będzie typowo sportowa walka w normalnym oktagonie, <laughs> nie w żadnej rzymskiej, nie w żadnej budce telefonicznej. I co mogę powiedzieć? No na dzień dzisiejszy jeszcze nic nie jest potwierdzone, ale mam nadzieję, że wszystko jest na najlepszej drodze.
Walczyłeś w UFC, widziałeś, jak to się od środka odbywa. Powiedz mi, porównując na przykład do UFC, czy pod względem organizacyjnym Fame MMA to już jest klasa światowa?
Znaczy, przede wszystkim ogólnie polskie organizacje, te topowe i sportowe, i freakowe, naprawdę od zaplecza to wygląda bardzo dobrze, oprawa sama całej gali też. Czego brakuje w UFC? W UFC nie mamy takich opraw, wyjścia zawodnika do oktagonu, takiego show i tak dalej. Myślę, że to jest już w Polsce na mega profesjonalnym poziomie.
Od twojej ostatniej walki w UFC minęło już kilka lat. Później słyszeliśmy o kłopotach prawnych. Jak to się zakończyło?
Wiesz co, jeśli chodzi o moje kłopoty prawne, to aktualnie cały czas to wszystko trwa. No minęły już prawie 4 lata od tego, jak, jeżeli mogę tak w ogóle <laughs> powiedzieć, spektakularnego zatrzymania na kilka dni przed moim ślubem.
Wszystko trwa i co? I pewnie jeszcze trochę potrwa, także jestem na pewno dobrej myśli w mojej kwestii. Nic się nie zmienia, jestem niewinny, zostałem niesłusznie pomówiony i czekam po prostu na dalszy rozwój wydarzeń.
A dostawałeś już jakieś propozycje od zawodowych federacji, na przykład KSW?
Wiesz co, były jakieś rozmowy z różnymi organizacjami. Dalej są, także bądźcie czujni, niedługo się coś może wydarzyć.
To skąd taka długa przerwa?
Wiesz co, tak, od tej całej nieprzyjemnej dla mnie sytuacji troszeczkę zabrali mi czasu. Później po opuszczeniu aresztu poświęciłem się rodzinie. Synek mi się urodził, ma już 16 miesięcy. Także prowadziłem życie rodzinne i co, teraz wróciłem już do mocniejszych treningów i czekam i mam nadzieję przede wszystkim, że w tym roku już zawalczę.
Czy dobrze czułbyś się w takich potyczkach słownych na konferencjach?
Wiesz co, tak jak mówię, tutaj przede wszystkim jestem sportowcem, ale jeśli chodzi o konferencję, to na pewno, jeżeli dojdzie do tego, to nie pozwolę sobie na pewne zachowania, także będzie wesoło.
Dzięki bardzo, Salim, i miejmy nadzieję do zobaczenia przed kolejną twoją walką.
Dzięki, do zobaczenia, pozdrawiam wszystkich fanów.